Przed nami bardzo ciekawe zadania ze stereometrii, zadania z kulami z poziomu rozszerzonego, a nawet z poziomu wyższego niż rozszerzony, bo można takie zadania zobaczyć na wielu konkursach matematycznych. Zatem do dzieła. Zadanie pierwsze. W kule o promieniu R wpisano cztery jednakowe kule wzajemnie do siebie styczne. Oblicz promień kul wpisanych. Zacznijmy tutaj od tego, że treść zadania jest bardzo krótka, ale nasza wyobraźnia musi tutaj dosyć mocno zadziałać i musimy sobie wyobrazić, jak te obiekty są położone. Jest to dosyć trudna część zadania, ale może nie najtrudniejsza. Mianowicie, gdybyśmy trzy kule położyli sobie na stole, wzajemnie styczne, na nich kładziemy czwartą kulę, to powstanie nam taka piramidka. No i myślę, że chyba każdy sobie wyobrazi, że środki tych kul czterech, one utworzą czworościan foremny, one są wierzchołkami czworościanu foremnego o boku długości 2r, gdzie r to małe r, to promień kul tych wpisanych. Natomiast w zadaniu wielkością daną jest duże R, czyli promień kuli opisanej na tych całych czterech kulach. I teraz musimy w jakiś sposób znaleźć związek między małym r a dużym R. Tutaj jeszcze mamy ten czworościan foremny. Za chwilkę go dokładnie będę omawiał, a zatem przejdźmy dalej. Krawędzie tego czworościanu mają długość 2r i wszystkie ściany czworościanu foremnego to są trójkąty równoboczne, a mamy wzorek fajny na wysokość trójkąta równobocznego, jest to a pierwiastków z 3 przez 2, z tym, że a wynosi 2r, wobec tego h będzie wynosiło r pierwiastków z 3. Dodatkowo na tym rysunku taki trójkąt sobie narysowałem prostokątny o bokach duże h, 1 trzecia h, tutaj i h. Dlaczego 1 trzecia h? Oczywiście wiemy, że wysokości w trójkącie równobocznym przecinają się w stosunku 2 do 1, więc tu będzie 1 trzecia h, a tu będzie całe h. Wykorzystajmy teraz twierdzenie Pitagorasa do tego trójkąta z tymi wysokościami. I od razu za h podstawiłem tutaj to r pierwiastków z 3. Bardzo szybko, na pewno bez problemu wyliczycie stąd duże h, które wynosi 2 pierwiastki z 6 przez 3 razy r. No i teraz tak, celem naszym jest uzależnienie małego r od dużego r, a my mamy tutaj wysokość h.
I tu trzeba skojarzyć dosyć ważną rzecz, mianowicie punkt przecięcia wysokości tego czworościanu na rysunku tutaj będzie środkiem kuli opisanej na tym czworościanie, ale jednocześnie będzie to również środek kuli opisanej na tych czterech kulach. Tylko oczywiście promień tej kuli opisanej na tym czworościanie jest inny i promień opisany na tym czworościanie i promień kuli opisanej na tych czterech kulach będzie większy, bo tam trzeba doliczyć jeszcze te małe promienie. Udowodnimy teraz takie twierdzenie. Wysokości w czworościanie foremnym przecinają się w jednym punkcie, który dzieli je w stosunku 1 do 3. O co tutaj chodzi? Jeżeli mamy czworościan foremny, ja tu poprowadziłem wysokość DE oraz AG, te wysokości się przecięły w punkcie F. I o tym właśnie jest mowa, że ten punkt F podzieli nam tą wysokość w stosunku 1 do 3. I to mamy udowodnić, że FE do FD to 1 do 3. Możemy zauważyć, że GH to jest oczywiście 1/3 całej wysokości, czyli tej DH czy AH. Wobec tego jeszcze jedną rzecz zauważmy, że trójkąt AGH i trójkąt AEF są podobne na podstawie cechy kąt-kąt. Tutaj mamy kąt prosty, a ten kąt jest wspólny. Wobec tego, skoro mamy trójkąty podobne, możemy ułożyć sobie pewne proporcje. Mianowicie FE do AF, czyli krótsza przyprostokątna do przeciwprostokątnej w jednym trójkącie, ma się tak jak GH, czyli krótsza przyprostokątna, do przeciwprostokątnej, czyli AH. No wiemy, że GH do AH to jest niewątpliwie 1/3, a więc coś się już pojawia ciekawego. Następnie możemy zauważyć, że trójkąt AFE jest przystający do trójkąta FGD na podstawie cechy kąt, bok, kąt. Wobec tego możemy ułożyć taką ciekawą, nie proporcję, tylko związek, mianowicie skoro te trójkąty są przystające, to zobaczmy teraz na ten związek FE i AF. Skoro one są przystające, to AF jest równy FD, czyli FD równy AF i teraz zobaczmy tutaj. Jeżeli ja za AF wstawię odcinek FD, to w tym momencie będę miał taki stosunek FE do FD równa się 1/3. No i to była właśnie nasza teza. Zatem udowodniliśmy, że ten punkt F dzieli wysokość czworościanu w stosunku 1 do 3. Teraz wykorzystamy to. Promień kuli czy sfery opisanej na czworościanie będzie równy 3/4 h. Natomiast promień sfery opisanej na tych kulach, tych wpisanych w tą kulę, będzie równe 3/4 h dodać jeszcze r, bo wiemy, że wierzchołek tego czworościanu jest środkiem kuli tej wpisanej i trzeba tam doliczyć jeszcze promień tej małej kuli. A zatem wcześniej h wyliczyliśmy, że to jest 2 pierwiastki z 6 przez 3 razy r. Podstawiając, przekształcając, otrzymujemy coś takiego. Z tym, że my z tego związku musimy wyliczyć nie duże r, tylko małe r, bo na początku powiedzieliśmy, że musimy wyrazić małe r przy pomocy dużego r, więc niewielkie przekształcenia tutaj wystarczy wykonać, pozbyć się potem niewymierności i otrzymujemy taką odpowiedź. Bardzo ładne zadanie, proponuję prześledzić je kilka razy, można sobie zrobić jeszcze oczywiście jakieś dodatkowe rysunki. Zapraszam do oglądania kolejnych zadań. Podobało Ci się, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i do usłyszenia.